Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie. A moim Państwa gościem jest dzisiaj Konrad Berkowicz, Partia Korwin. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry Państwu.
Panie przewodniczący, wiceprzewodniczący, wiceprezesie chyba, tak powinienem tytułować.
Formalnie rzecz biorąc tak.
Wiceprezesie, panie wiceprezesie, ostatnio powiedział pan w wywiadzie, że chcecie rozwalić Unię od środka. Dlaczego?
No, dlatego, że Unia Europejska de facto pozbawiła nas suwerenności i próbuje narzucać nam chorą biurokrację, która utrudnia nam bogacenie się i chore pomysły społeczne, które na przykład głoszą, że nie ma dwóch płci, tylko kilkadziesiąt i dzieci powinny być uczone tego, że sobie powinny wybrać jedną z tych płci, a kto jest przeciwny temu, to jest nietolerancyjny.
Ale chyba tych płci to tak naprawdę Polacy nie traktują zbyt poważnie.
No, na razie na szczęście nie i to kocham w narodzie polskim, natomiast lewica od dawna stosuje taką strategię przesuniętego horyzontu, czy metody plasterkowej, że postuluje coś, na razie, najpierw nikt tego nie traktuje poważnie, ale się w końcu przyzwyczaja i później robią krok dalej. Tak było na przykład z związkami homoseksualnymi. Na początku mówili, że chodzi o tolerancję, później już chodziło o akceptację, następnie o związki formalne państwowe, a teraz już mówi się o adopcji dzieci.
No to Paweł Rabiej zrobił wam rzeczywiście prezent. Macie teraz paliwo na całą kampanię wyborczą.
No, Paweł Rabiej zrobił prezent w ten sposób, że on poszedł dwa kroki dalej nagle i od razu powiedział, o co im tak naprawdę chodzi. Wyłożył karty na stół i my moglibyśmy...
Czy naprawdę myśli pan, że chodzi Platformie Obywatelskiej, Koalicji Europejskiej, tym politykom konserwatywnym w SLD chociażby, takim jak Leszek Miller, o to, żeby wprowadzać małżeństwa homoseksualne, już tym bardziej z adopcją dzieci?
O, to prawda, że na tle Leszka Millera i SLD, no to Platforma Obywatelska to jest prawdziwe lewactwo. Nie wszyscy w Platformie chcą takie rzeczy wprowadzać, natomiast dominująca tam siła idzie właśnie w tym kierunku, a na pewno dominująca siła w Unii Europejskiej idzie w tym kierunku.
No w Unii to jeszcze można byłoby dyskutować, ale chyba w Platformie ten pomysł generalnie się nie spodobał. Aż dziw, że Paweł Rabiej został tylko pouczony publicznie, co prawda to rzadkość, a nie zdymisjonowany.
Tak, ale on się nie spodobał nie z powodów ideologicznych, on się nie spodobał z powodów propagandowych. Zorientowali się, że to im wcale nie służy i dlatego zaczęli się z tego wycofywać.
No to chyba każdy wie, że to nie może służyć w żadnej mierze.
No, może w tym sensie, że odbijają trochę elektorat Robertowi Biedroniowi, który chciał im tam zagarnąć tą właśnie skrajnie lewą stronę.
No tak już pan poruszył temat Roberta Biedronia, to jak pan ocenia jego szanse? Będzie z tej mąki jakiś chleb, czy raczej wypali się do wyborów parlamentarnych?
No, mam nadzieję, że się wypali i myślę, że już widać, że się wypala, ale to tak naprawdę wszystko zależy od tego, po której stronie stanie odpowiednia część systemu i mediów. Wygląda na to, że jednak media wolą stawiać na silniejszego, to znaczy Koalicję Obywatelską, a nie na Roberta Biedronia, ale Roberta Biedronia z drugiej strony, co sam przyznał wprost i otwarcie, wspiera duży kapitał niemiecki płynący z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. To słowa Roberta Biedronia.
Marzy się panu polexit?
Nie, ja jestem raczej za tym, żeby pomóc Unii rozwalić się, bo ona trzeszczy w szwach. Sytuacja gospodarcza w Unii jest fatalna. Sama Unia Europejska jako instytucja się totalnie zdegenerowała. Już doszło do pierwszego Brexitu, do pierwszego wyjścia właśnie jednego z krajów. Moim zdaniem najlepiej by było, nie żeby Polska po prostu wyszła z Unii i Unia została tam jeszcze się w tym sosie gotowała, tylko żeby wszyscy stwierdzili, że się rozwiązują, jednocześnie zostawiając takie coś jak wolny handel między krajami i swobodne podróżowanie Europejczyków po Europie, bo to jest osobna instytucja strefa Schengen.
Strefa Schengen.
Przecież Norwegia nie należy do Unii, a jest w strefie Schengen i są kraje, które należą do Unii, a nie są w strefie Schengen. W Norwegii, zwracam uwagę, Polacy mogą podejmować pracę, mimo że Norwegia nie jest w Unii.
Mhm.
Nie potrzebujemy do tego Unii.
Da się w ogóle skorelować wspólną politykę gospodarczą, taką, która umożliwiałaby rozwój tej części świata bez organów koordynujących?
Właśnie nie da się skutecznie tego robić z organami <laughs> koordynującymi. Organy koordynujące koordynowały politykę gospodarczą w Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich i teraz to samo dotyczy Związku Socjalistycznych Republik Europejskich. Centralny planista nigdy dobrze nie skoordynuje gospodarki, najlepiej robią to przedsiębiorcy, współpracując sobie między sobą nawzajem. Ważne jest to, żeby Unia swoją biurokracją chorą w tym nie przeszkadzała. Interes tutaj naprawdę wygra i kraje będą ze sobą współpracować.
Mhm. Ale mamy jeden problem, a mianowicie w tej chwili kryzys państw narodowych, polegający już nawet nie mówię o tym, że one oddają swoją suwerenność różnym organizacjom, ale mamy dwa wielkie bloki w zasadzie. Mamy Stany Zjednoczone i z drugiej strony mamy BRICS, czyli Brazylię, Rosję, Indię, Chiny. No i w związku z powyższym, czy jest miejsce i my jako Polska, czy Niemcy, czy Francja mamy szansę konkurować z tak olbrzymimi bytami politycznymi, będąc w pojedynkę? Nasz potencjał gospodarczy i...
Właśnie nie chodzi o to, żebyśmy byli w pojedynkę, chodzi o to, żeby współpracować ze sobą skutecznie, a nie nieskutecznie. Współpraca w ramach przerośniętej biurokracji Unii Europejskiej, która zajmuje się głównie właśnie takimi rzeczami jak karta LGBT i te sprawy, jest nieskuteczna i trzeba zacząć współpracować skutecznie. Czy Norwegia jest skazana na samotną walkę i niebyt na mapie świata, dlatego że nie jest w Unii? Nie, może współpracować z innymi krajami, bo ta współpraca obydwu stronom się po prostu opłaca. Chodzi o to, żeby współpracować bez bagażu tej chorej biurokracji.
No ale mówiąc o tym, że ta biurokracja zajmuje się tylko i wyłącznie takimi rzeczami, czy głównie jak karta LGBT, to mocno pan przesadza, bo...
To prawda, niestety zajmuje się też takim czymś jak to, czy góral może, polski góral produkować oscypki, w jakich warunkach. Niestety zajmuje się tym, czy marchewka jest owocem, czy warzywem. Niestety zajmuje się tym, jaką szerokość parapetu musi mieć jakiś tam producent żywności. Niestety zajmuje się tym, w jaki sposób mogą, a w jaki nie mogą polscy rolnicy sprzedawać swoje produkty.
Mhm. Ale robi to po to, by w jednym miejscu chronić rynek, a w drugim go promować tak naprawdę. Coś oddajemy, coś zyskujemy. Chociaż jest to czysty protekcjonizm.
No, chronienie rynku <laughs> przez Unię Europejską jest niczym dobrym. Rynek powinien przede wszystkim móc się swobodnie rozwijać i sprzedawać dobre produkty. Rynek jest po to, żeby konsumenci byli zadowoleni, by mieli tanie, dobre produkty. I chronić trzeba właśnie ich interes przez niskie podatki.
To może zamiast niszczyć Unii czy rozsadzać jej od środka, należałoby ją po prostu skutecznie zreformować.
Myślę, że to jest niestety marzenie ściętej głowy, ale nawet gdybyśmy chcieli ją zreformować, to reforma, czyli usunięcie całej tej biurokracji właściwie <laughs> likwidowałoby Unię, bo przypominam, Unia Europejska polega na tej właśnie biurokracji. Reszta to jest strefa Schengen, swobodne podróżowanie Europejczyków po Europie, niezależna od Unii i Europejska Wspólnota Gospodarcza, również niezależna od Unii, do niej właśnie należy na przykład Norwegia.
Mhm, ale także i budżet, z którego później wpłacamy i jest rozdzielany na wszystkie kraje członkowskie, na różnego rodzaju programy.
No właśnie, my wolimy, żeby w kieszeni Polaków zostały pieniądze, a nie żeby zabrać Polakom te pieniądze, wysłać do Brukseli i część z nich, żeby wróciło, a żeby wróciło, to my musimy starać się o finansowanie jakichś projektów, często chorych projektów, jak na przykład kilka miliardów euro na portal dla ludzi bezdomnych i takie rzeczy. Musieliśmy zatrudnić 140 tysięcy urzędników za 14 miliardów rocznie, którzy starają się o przywrócenie tych pieniędzy i przyznają je na projekty. Naprawdę znacznie taniej będzie, jeżeli po prostu te pieniądze zostaną w naszych kieszeniach. Już od wielu lat wystarczy przeczytać raport Tomasza Cukiernika, nie wpływa do nas więcej niż my wpłacamy, niestety.
Brexit. Mówił pan, że się wydarzył. Ja się nie zgadzam. Brexit się dzieje, to znaczy brexituje się. To słówko zrobi karierę. I powiem panu szczerze, że mam poważne wątpliwości, czy do niego w ogóle dojdzie. Bo jak patrzę na to, co wyczynia parlament brytyjski, czyli z jednej strony ani nie chce umowy, to jest jedyna umowa, na którą Unia się zgodzi, ani nie chce wyjść bez umowy, Ani nie chce ponownego referendum, bo być może ludzie zmienili zdanie.
Zgadzam się z panem redaktorem. Mówiąc, że się wydarzył Brexit, to mówiłem o tym, że już w referendum Brytyjczycy zdecydowali o nim. Natomiast rzeczywiście Unia traktuje demokrację instrumentalnie. Nawet kiedyś z Markiem Siwcem rozmawiałem w telewizji i jemu się wymsknęło, że Wielka Brytania popełniła błąd, bo przecież wiadomo, że referenda robi się wtedy, kiedy zna się z góry ich wynik. <laughs> A tu był wynik niepewny. I tak samo było z wejściem do wspólnot europejskich, przecież najpierw do Unii Europejskiej, przecież najpierw były referenda we Francji i w Holandii dotyczące konstytucji Unii Europejskiej, mało kto pamięta. Te referenda padły, więc przestano robić te referenda i wprowadzono poza narodami traktat lizboński, który pozbawił nas suwerenności i utworzył wtedy Unię Europejską.
No tak, pamiętam to.
Przypomnę tylko, że zrobiło to Prawo i Sprawiedliwość, bo to Jarosław Kaczyński negocjował, Lech Kaczyński podpisał traktat lizboński. Wtedy dopiero formalnie powstała Unia i wtedy tak naprawdę zostaliśmy pozbawieni suwerenności.
Jak pan ocenia piątkę Kaczyńskiego?
No, piątka Kaczyńskiego to są takie rzeczy, które nawet komunistom się nie śniły. Myślę, że niektóre pomysły to jest już bolszewia. Naprawdę, naprawdę tak daleko idące pomysły socjalistyczne przerastają wszelkie oczekiwania, a jest to robione nie tylko z powodu tego, że tam są ludzie, którzy wierzą w socjalizm, ale po to, żeby przekupić wyborców ich własnymi pieniędzmi, bo przypominam, wszystkie te socjalne programy są finansowane z pieniędzy podatników, a my mówimy, obniżmy podatki, niech ludzie mają 1000 plus w portfelu, bo zapłacili o 1000 złotych mniejsze podatki, a nie płacą 1000 złotych do budżetu, 500 złotych z tego się rozkrada i marnuje, a 500 złotych wraca do niektórych Polaków.
I myśli pan, że Polacy dadzą się przekupić własnymi pieniędzmi, tak jak pan powiedział?
Myślę, że dają się w większości przekupić. To widać po poparciu dla Prawa i Sprawiedliwości i dla Platformy, która obiecuje, że nie weźmie 500 plus, a nawet da więcej, a my liczymy na te 20-30% rozsądniejszych Polaków, którzy potrafią liczyć.
20-30%, a mi zawsze się przypomina ten protokół, mityczna procedura 1%, czyli jak już zaczyna wam podskakiwać w sondażach, podnosić się ten wynik, to Janusz Korwin-Mikke wychodzi, mówi coś o kobietach niepełnosprawnych, homoseksualistach, no i wracamy do 1%.
To jest popularny mit promowany przez naszych przeciwników politycznych, dla których najważniejsze jest, żeby przekonać ludzi, że nie warto na nas głosować, bo to zmarnowany głos. Tymczasem zmarnowany głos to jest głos na Platformę i PiS, bo one niczym się nie różnią. Jak się zobaczy na wykresy poparcia, to pierwszy raz z 1% do 3% Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikkego wskoczyła właśnie po tak zwanym Hitlerze, a później na 5% po sprzeciwie wobec relacjonowania olimpiady, paraolimpiady w telewizji. Zresztą wtedy żadna telewizja nie relacjonowała tej paraolimpiady, zgadzając się z tym, że po prostu większość ludzi to nie interesuje. Więc tak naprawdę to jest protokół 7%, bo tyle mieliśmy w ostatnich eurowyborach i mam nadzieję, że teraz ten protokół będzie protokołem 15% co najmniej.
Jak tak pana słucham, to zastanawiam się, czy nie ma pan wrażenia, że wchodzi pan w buty Janusza Korwin-Mikkego, jeżeli trzeba myśleć o poważnej karierze politycznej, musi pan wyjść poza jego paradygmat.
Nie wiem, nie zastanawiam się na to, w jaki wchodzę paradygmat, po prostu mówię to, co uważam i to, co czuję, i liczę na to, że jest jeszcze trochę ludzi normalnych w Polsce, którzy to docenią.
Myśli pan, że 15%?
W eurowyborach jest to możliwe, dlatego że sondaże, które pokazują, jak wielkie jest poparcie dla Unii Europejskiej, to nie jest poparcie dla Unii, tylko dla fałszywego wyobrażenia o Unii, o tym, że Unia to jest właśnie Schengen i tak dalej. Te sondaże pokazują, że gdzieś 70-80% popiera Unię Europejską. No to oznacza, że 20-30% nie popiera Unii Europejskiej, a my jesteśmy jedyną wiarygodną siłą uniosceptyczną, więc myślę, że co najmniej połowę tego elektoratu powinna na nas zagłosować.
I tu musimy postawić kropkę. Dziękuję serdecznie. Moim państwa gościem był dzisiaj Konrad Berkowicz, wiceprezes partii Korwin
Tak jest. I kandydat Konfederacji Korwin, Braun, Liroy i Narodowcy do Europarlamentu.
i kandydat Konfederacji. Kto to spamięta, proszę państwa.
Każde nazwisko jest dobrze znane. <laughs>
<laughs> Dziękuję serdecznie. Łukasz Molenda. Do zobaczenia i usłyszenia.